Co to? Flawomir? Pierwszy level. Dobra, bez zbędnego pierdolenia głupot. Witajcie, jako iż jestem Flawa, Flaw, to postanowiłem nagrywać tego let's playa. Yy, jest to Tarhuna. Gram wojownikiem, ponieważ fajnie się expi i mam doświadczenie. Ale no, do, do, przejdźmy dalej. <gasps> Makatara! Nie widzieliście całej rozmowy, bo mam ucięte okno. I patrzcie, jaki świetny hit i wbicie drugiego levela. Teraz będzie trzeci. I dalej zaczynają się schody. Więc tak, najpierw pójdźmy sobie do medyka Wieśka. On będzie miał dla nas zadanie, żeby zabić dwanaście świerszczy. No to zabijemy te świerszcze. Fu, medyk Wiesiek kiedyś się tak nazywało. Teraz jest uzdrowiciel Vlast. Dobra, fajnie. Fajnie, fajnie. Rozpoczęto questa. Świerszcz, trzeci level. Wow. Cóż za uderzenie pełne gracji. Gracji, racji. Kur... Ulecz mnie, nobie. Dobra, idziemy szukać. A dobra, świerszczy tam nie będzie, będą u góry. Yy, tak, zostałem gimbusem. Odpowiem na wasze pytania. Jestem już gimbusem, gimbusem, gimbusem. Świerszcz, świerszcz. Won. No, co to ma być? Jeden doświadczenia? Dobra, zabijemy sobie zająca, żeby wbić ten bardzo ekscytujący czwarty level. Tak! Wow! Czwarty level! Jeszcze osiem świerszczy do zabicia. Teraz gdzie to są świerszcze? Dobra, bez pierdolenia. Yy, tak, używam słowa pierdolenia za dużo. Rozumiem. O, jest świerszcz. Trzeci level. O, tam też świerszcz. O, jest, zaraz zrobimy questa. Yy, dobra. Jako iż próbuję dostać się na Ertil, świat prywatny, to możliwe, że jeżeli uda mi się tam dostać, to nakręcę let's playa z tamtego serwera prywatnego, tak? Będziecie wszystko widzieć, jak to wygląda i tak dalej. Jeszcze cztery świerszcze. No to tak, przejdźmy do tej sprawy właśnie tego serwera prywatnego. To jak dostanę się na ten Ertil, to nakręcę let's playa z niego. Mniej więcej osoby, które nie grają na prywach, zobaczą, jak to jest. Od razu wam powiem, że nie, yy, na jakieś bezsensowne komentarze typu daj zapko, mój nick to jakiś tam Cfel X D, świat Tarhuna, Majuna i tak dalej, i tak dalej. To po prostu będę ignorował takie komentarze, może i nawet osoby, nie wiem, zobaczę, co z tym zrobię, na pewno coś z tym zrobię. Ja wam nie będę dać żadnego zaproszenia, bo nie mam po prostu takiej opcji, tak?
Nie mam takich, nie wiem, no nie wiem jak to powiedzieć, nie mogę po prostu dawać zaproszeń. Już mamy wykonane zadanie. Załatwiłem świerszcze, powinniśmy awansować na piąty level doświadczenia. Kurwa. Sied... Ja pier... Dobra, zabijemy tego świerszcza i będzie piąty level. Piąty level, tak, tak, proszę państwa, piąty level. Dobra, złoto za darmo. Top lista. Wiem, dużo widzicie, prawda? Mam tak fajnie okno ucięte, żeby nie było takich, kurwa, jakichś bezsensownych lagów. Co już? O, siedemdziesiąt siedem złota! Uuu! Uuu! Oj, dobra, ładuj się, ładuj się, ładuj, o, dobra. Jeszcze dwie. I będę bogaty, sprzedam jeszcze tamte śmieci, będę mógł sobie kupić jakieś wspaniałe rzeczy. Dobra. Kur... Nie zobaczyłem, o której zacząłem kręcić. Kur... Nie zobaczyłem, o której zacząłem kręcić. Dobra, trudno. Co to ma być? Fuck. Dziesiątka, no! Rzesz. Wyjazd mi z tym. No. A to ta wojna, na, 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 na. Dobra, wejdź do gry. Wow, czterysta osiem złota. Co ty masz za questa, debilu? Co ja wziąłem, biedny? O Boże, nie! Dobra, tylko questa nie będę robił. Yy, zawiesiłem się, dobra, już wiem, co mam zrobić. Iść kupić sobie ekwipunek i sprzedać te śmieci. Zaraz pójdę chyba żaby powybijać, bo z nich lecą te oczy, a te oczy są strasznie dużo warte. To tak, kupujmy sobie zbroję. Może jeszcze kupimy sobie jakiś dobry miecz. I stać nas na tarczę. Na to nie, ale na to nas stać. Stać nas jeszcze na te śmieci takie tanie. To wojna, którą musimy wygrać. Jesteśmy jak z tego nie ma grom. Tak, rozumiem. Yy. A dobra, tam wiem, że źle zrobiłem, ale pieprzyć to. Mhm. Dobra, ale jesteśmy potężni. Idziemy zabić szerszenia. I... Uuu, nic tam nie zabrał. Coż za wspaniałe uderzenie. Główka świe... szerszenia. Szerszenia, szerszenia, szerszenia. Mło, mło, młody żuk. Młody żuku. Pancerzyk żuka. O, zabijemy sobie żuka. Damy radę? Daliśmy radę! Wow, nasza postać może już normalnie wymiatać na P V P, możemy ubijać mad dogi i w ogóle coś niesamowitego.
Nie wiem, czy iść na te żaby i sobie zarobić, czy nie, bo mi się trochę nie chce. Ale dobra, pójdziemy, co nam szkodzi. Tak, gdzie to było? Chyba tu trzeba było iść. I tu, i tu, i tu. O tam, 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 tam! Tu, o tu, tutaj, tutaj! Tak, tu. E, to nie oczy. Ja chcę oczy żaby, na, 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 na. Ej, no żal, ktoś mi żaby powybijał. Kurde, dodatków tu nie ma mi. Na tym świecie. O, jest żaba! Dawaj mi oczy! Jest oczy! Ło! Żaba! Co ty robisz, dziewiąty level? Pewnie przyszedł sobie zarabiać platfus. Yy, tu będą? Kuźwa, wybił frajer. To ta wojna... No dobra, już koniec. Tam i też jakiś debil. Jezu! Więcej was matka nie miała. O, jest! Jest! Żaba! Jest! Buah, no żal. Spierdalaj. E, tu powinna być grupa żab, ale nie ma jej. Jest tylko pojedyncza żaba, która dała nam oczy. Tu też jest żaba, która coś nam da oczy, prawda? Dziękujemy, żabciu. Tutaj jest też żaba. Debil. Nie kliknąłem dobrze. Ale tutaj jest żaba, która da nam oczy. Wow, jesteśmy bogaci. Tutaj też jest żaba, też oczy. O, to jest grupa. Patrzcie. Puuu, mogłyby być trzy oczy, to znaczy trzy pary oczów, bo to nie umiem mówić poprawnie, ale dobra. Yy. Dobra, idziemy to sprzedać, zobaczymy, ile mamy kasy i idziemy chyba expić. Jak coś, to ja wam mówię, że na tej postaci nic nie będę robił bez nagrywania filmików, więc nie oczekujcie jakichś zmian, kiedy będziecie się chcieli, za... Fu, kiedy będziecie oglądać filmik. O, zobaczycie mnie w tym samym miejscu i w ogóle wszystko to samo. O, jeszcze sobie dobijemy to szósty level, zanim pójdziemy to sprzedać. Wspaniale, szósty... O, jeszcze sobie powybijam to szerszenie. Mamy wspaniały szósty level. O, szerszenie w grupie. Jeszcze cztery i będziemy mieli dziesiąty level i będziemy żyć na W P W. O, no właśnie. Mam pa... paniałego pomysła. No kuźwa. Gdzie ten handlarz narkotykami? A tu. Klikamy OK. Nie. Dobra, ciekawe, ile za to wszystko zgarniemy pieniędzy. Oczy są najwięcej warte. Wow, jesteśmy bogaci! Bogaci jesteśmy!
Ciebie sprzedamy? Nie, nie sprzedamy. Nie ma broni na szósty level. Biedaki nie wynaleźli takiej. Ej, czemu ja używam tego czegoś? A dobra, bo a jest zręczność tam gówno robi, a jest droższe. Ja pierdzielę. Zjebałem. Sprzedamy ciebie. Kupimy sobie lepszą tarczę. I teraz musimy sobie zakupić to. Wymieniamy te rękawice, bo rękawic żadnych nie mamy. O, bicz. O, bicz, bicz. Bicz, jest bicz. Bicz jest. O, bicz. Yy, już? Mam wszystko dobrze, fajnie? Dobra. Idziemy! Nie wiem gdzie. Uderzenie godne mistrza. I znowu. I to też. I... O jest, ale strzał. Ten bicz jest fajny. Ej, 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 ej. Dobra, idę do pająków. O, pająk. Yy. Gadam tak nie od rzeczy, w ogóle pie-, pieprzę głupoty o byle czym, ale wierzcie mi, że nie mam o czym gadać. Nie będę wam opowiadał historii z mojego życia, jak to byłem w szkole. Dostałem trzy jedynki jednego dnia, ale dobra. Nie, żartuję, jedynek nie dostaję, ja dobry uczeń jestem. Tak. Yy... Nie. Ta mapka mnie nie interesuje, muszę iść tam. Tam są fajne pająki. Pajojająk. Dzida, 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 go, go, power flower, go, go, power flower. Ciekawe, czy tu będą pająki, czy jakiś down wybił. Dobra, zabiję sobie jednego nocnego, co mi szkodzi. dwadzieścia jeden doświadczenia dostałem. E, nie mamy ich dużych pająków. Boże! Więcej was nie było? Krzyżak! Damy radę! Damy radę! O, grupa krzyżaków. Damy radę. Ciekawe, czy dobiję szósty level, czy nie. Czy będę musiał ich już się uleczyć. Hmm. No, biorąc moje obliczenia, zabraknie mi jednego krzyżaka, żeby awansować na poziom siódmy. I będę musiał się uleczyć. Chyba, że... Chyba, że teraz! Tak! To może być ta akcja! Jest! Siódmy level! Wombo combo! Dobra.
I ja pierdolę. Kurwa, siódmy level. Dobra, na tym miłym akcencie kończę ten odcinek, bo nie wiem nawet ile on trwał. Następne odcinki pewnie będą dłuższe, ale nie wiem, nie chce mi się tyle nagrywać. Zobaczymy zresztą. Więc żegnajcie moi mili, nie mili, fani, nie fani, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie w ogóle, tam piszcie komentarze, oczywiście bez jakiegoś nobostwa. Yy... Dobra, już wszystko? No dobra. Co to za pałka? Waleczny coś tam, coś tam. O Jezu, czatu nie, nie rozwinąłem. Jakby ktoś tam nie pisał. Co się wtedy stało? Dobra, nie wiem. To do zobaczenia w następnym odcinku, moi mili fani. Bye, bye!